Od razu można wykryć tych, którzy będą chwiejni i którzy zostaną w tyle, którzy nie dojdą do końca, i tych, którzy są bardzo głodni. I ten głód trzeba rozwinąć, ponieważ musisz stworzyć sobie cel, jakikolwiek by on nie był, cel krótkoterminowy i cel długoterminowy. W świecie kulturystyki niektóre nazwiska rezonują głośniej niż inne, a jedno wyróżnia się jako tytan wśród tytanów. Teraz, gdy przedstawiamy historię Arnolda Schwarzeneggera od ciężarów do ekranów, podróż siły, dyscypliny i transformacji, która nie ma sobie równych. Arnold robił wszystko, co trzeba, bez względu ile to zajmie godzin, pozowania czy wizualizacji, oglądania materiałów treningowych, oglądania motywujących książek. Arnold nie tylko podnosił ciężary, on je opanował. Z każdym uginaniem, każdym wyciskaniem, każdym podnoszeniem kształtował nie tylko swoje ciało, ale także swoją przyszłość. Jego dyscyplina w treningu, połączona z nienaganną techniką, katapultowała go na szczyt świata kulturystyki, wygrywając Mr Olympia 7 razy z rzędu. Musimy sobie wyobrazić, jak powinno wyglądać to ciało, aby wygrać. A potem poczuć, że każde powtórzenie, które wykonujemy, przybliża cię o krok do rdzenia, aby ta wizja, którą masz, stała się rzeczywistością. I dlatego, gdy patrzysz na przykład na pompowanie żelaza, możesz zobaczyć, że zawsze mieliśmy wielką radość na siłowni. Według Arnolda, gdy boisz się porażki, to nigdy nie rozwiniesz się. Ludzie, którzy rozwijają się najbardziej, to ludzie, którzy naprawdę się nie przejmują. Albo ponoszą porażkę, albo odnoszą sukces. Podejmą ryzyko, ponieważ to jest to, co muszą zrobić. Arnold przekształcił kulturystykę w widowisko, w którym każdy mięsień miał historię do opowiedzenia, każda poza była deklaracją wielkości. Jego wpływ rozszerzył kulturystykę poza siłownię i umieścił ją w centrum kultury popularnej, inspirując pokolenie do pójścia w jego ślady. Pracował po 5 godzin, ponieważ wiedział, że każdy trening przybliży go do zostania Mr. Olympia, Mr. Universe, Mr. World i wszystkich tych rzeczy. Wszystko to, czego uczymy się w sporcie, jest bardzo pomocne w każdej innej rzeczy, którą robisz w życiu. Schwarzenegger poświęcał 5 godzin dziennie na ćwiczenia. Pozował godzinę dziennie. Rozciągał się i wygrywał Mr. Olympię. Im ciężej pracujesz, tym masz więcej szczęścia. Słowa Arnolda rozbrzmiewają w powietrzu każdej siłowni. Jego mentalne podejście do treningu, skupione na wizji i jasnym celu, to lekcja życia, nie tylko dla kulturystów, ale dla każdego, kto dąży do doskonałości w każdej dziedzinie. Ale nie ma większego znaczenia, czy ktoś inny wie i czy ktoś inny w to wierzy, ale ty wiesz, że ta zasada wizualizacji siebie jako gwiazdy zadziała i wszystko, co musisz teraz zrobić, to iść w kierunku tej wizji. Patrząc w lustro, możesz dowiedzieć się, czego brakuje w twoim ciele. Dziedzictwo Arnolda Schwarzeneggera wykracza poza żelazo, które podnosił. Chodzi o ducha, którego podnosił w innych. Niech historia Arnolda zainspiruje cię do większego wysiłku, sięgania wyżej. Arnold Schwarzenegger to coś więcej niż kulturysta. Jest ikoną silnej woli i mocy osobistej transformacji. Zasubskrybuj, aby uzyskać więcej motywacji i transformacji. Pamiętaj, siła zaczyna się od wiary.